Witam wszystkich w kolejnym odcinku naszej serii Zagrajmy w Gothic dwa Noc Kruka. E, w poprzednim odcinku e, dopełniliśmy zadania związane e, z tymi ornamentami dla magów wody. E, I co my tam jeszcze zrobiliśmy? Wykonali, wykonaliśmy zadanie dla Lorda André e, z tymi polnymi bestiami u, na farmie Lobarta. W dzisiejszym odcinku e, bardzo bym chciał zrobić takie sowite jakby mm, wyruszenie do Górniczej Doliny, takie przygotowanie i ewentualnie jeszcze w tym odcinku ruszymy do Górniczej Doliny. Ale myślę, że ten odcinek to głównie będą takie przygotowania, resztki questów w Khorinis, no coś tego typu. E, dobra. E, w pierwszej kolejności pójdziemy sprzedać skóry do łucza... Ach, czkawkę dzisiaj mam. Łuczarza bokse... E, Boże, boksera. Bospera.
Było dokładnie tak, jak będę się lepiej trzymać od tego z daleka.
Siemano, Bosper.
On po prostu za dużo gada.
A kto by się mnie spodziewał?
Gdzie się szwendałeś tyle czasu? Potrzebuję więcej skór.
O Jezu! Co ty masz z tymi skórami? Ogarnij się, Bosper.
Mam dla ciebie kilka skór.
Owcze skóry? Chyba nie zatłukłeś jakiemuś wieśniakowi jego owiec, co?
Nawet bym o tym nie pomyślał.
Wilcza skóra! Nieźle! A co to za skóra?
Zdarłem ją z trola.
Co? To jest warte małą fortunę. No proszę, skóra czarnego trola. Dobra robota. Przyjdź do mnie, jak będziesz miał następne.
A, no to widać konkretnie, co robiliśmy. Dlatego lubię zawód, zawód łuczarza, bo
Można to było zrobić zupełnie inaczej.
uczymy się tylko raz za pięć punktów nauki e, obdzierania e, zwierząt ze skór.
Musiały pojawić się problemy.
Na przykład u takiego Harara musielibyśmy się non stop uczyć wykuwania le coraz to lepszych mieczy. Nie musielibyśmy, aczkolwiek byłoby to wskazane.
Nie mów, że o tym nie wiesz.
Oczywiście kowal też jest bardzo dobrym, bardzo dobrym tutaj, bardzo dobrą pracą w tej grze.
O tym było wiadomo od dawna.
Czemu nikt mnie nie słucha?
Połóż sobie ten, ten, przed strzałami.
Czy coś się w końcu zmieni?
No dobra, to w sumie teraz można byłoby się udać na targowisko.
Ode mnie tego nie dostał.
Wspominałem tam wcześniej, że tą skórę czarnego trolla mógłbym opchnąć sporo drożej.
O tym było wiadomo od dawna.
To jest prawda, mógłbym ją opchnąć sporo drożej. E, u takiego... Jak on się nazywał, Boże, dobra, nie wiem, u takiego najemnika, który go nie lubimy, który jest bardzo zły i chamski, aczkolwiek będziemy mogli coś takiego opchnąć mu tą skórę.
Mój mąż uważa inaczej.
No, myślę, że tyle na ten temat.
Doprawdy?
Teraz poopychamy rzeczy u Kantara.
Interesujące. Tajemnica, o której wszyscy wiedzą.
Pokaż mi, co masz na sprzedaż.
Pracuję niemal przez cały dzień.
Wybierz sobie.
No dobra. Czyli tego toporu nie przydaję. On się mi przyda później, w dalszych etapach gry. To sprzedam, to też, to też, to też, to też, to też, to też.
Przyszło nam żyć w niedobrych czasach.
To... Mm, tego raczej nie. Będę sobie tą kuszę nosił.
Pracuje niemal przez cały dzień.
Więc jej nie sprzedaję. E, I teraz tak. Na pewno te trzy szczawie królewskie.
Nie wierzę w to.
Daj spokój.
Słoneczny aloes.
Nie opowiadaj mi takich rzeczy.
Myślę, że mógłby się nam przydać do jakichś questów.
On po prostu za dużo gada.
Jest taki quest, ale nie wiem, czy będę mógł go wziąć.
Przecież okropne.
W każdym razie zostawiamy. E, tą skrzyneczkę sprzedajemy.
Nie potrafi niczego zatrzymać dla siebie.
Bryłkę rudy zostawiamy.
Nikomu tego nie powtarzaj.
Te półmiski sprzedajemy. To kiedyś indziej drożej sprzedamy.
Słyszałam co innego.
To sprzedajemy, bo nie palimy. To, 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 to.
Nie potrafi niczego zatrzymać dla siebie.
Kurde, mogę sobie jedno żele zostawić, bym sobie zajarał.
Słyszałam co innego.
Faza by była, ale dobra, miesza z tym.
Kto to opowiada takie rzeczy?
Może mam takie doustne do jedzenia? Nie mam, dobra.
On po prostu za dużo gada.
Muszę iść. Jak?
Ale wiem, gdzie jest. A więc będzie faza!
Przyszło nam żyć w niedobrych czasach.
Ale będzie faza, ale będzie faza, hej.
Sama nie wiem.
To przecież
Dobra.
Lepiej by było, gdyby się przymknął.
mój mąż uważa inaczej.
Dlaczego? No właśnie. Opóźniony efekt musi zadziałać i mamy piękny slow motion.
Nie wierzę w to.
Czy chwila zapiszę grę? Dobra. Sejwujemy. O Boże, nigdy nie lubię być najarany w tej grze.
Daj spokój, nie opowiadaj mi takich rzeczy.
Ani pod wpływem żadnych tutaj środków pobudzających i odurzających. Ale <laughs> myślę, że można to zaprezentować.
On po prostu za dużo gada.
Widać, biegniemy dużo wolniej.
Tak, to bardzo typowe.
Chwila, chwila. Jak to się nazywa? Pod, pod senną sakwą. Gdzie tego tytułu nie czytałem. O, w końcu. Bezimienny. Ty nałogowcu. Jeszcze też jeżeli taka ciekawostka. Chwila, na chwileczkę przerwa będzie. No dobra, już jestem. Zapiszemy sobie grę.
A Innos w swej mądrości tak uczynił.
Eee, I w tym momencie powędrujemy sobie do... W sumie gdzie, jakie miejsce? W jakie miejsce można było powędrować?
Ale Beliar nie znosił widoku światła i niszczył wszystko, co Innos stworzył.
Przeczytam tą księgę. Odsunę się stąd, bo daje się wiatr raz wyżej, możemy być słabo słychać. Tu będzie cicho. Dobra.
Umowy i długi. Ja, mistrz Torben, Stolas Khorinis, jestem winien szanownemu panu Lemarowi dwieście monet. Torben. Koragon i Hanna. Hanna jest winna na więcej, ale mamy najbliżej do kogoś. Zaraz zobaczę. Mamy najbliżej do Torbena. Zobaczymy, co on zaoferuje.
Hej, ty!
Ode mnie tego nie dostał.
Mam tutaj księgę rachunkową Lemara.
Skąd ją masz?
Powinno cię raczej interesować to, że jest w niej twoje imię.
Daj mi ją.
A co dostanę w zamian?
Nie mam żadnych pieniędzy i nie mogę ofiarować ci nic więcej niż moją najszczerszą wdzięczność.
Że o tym nie wiesz.
Mam swoje zdanie na ten temat.
Czy ja tą księgę oddałem?
Przecież nie mogę mu pomagać.
O nie! Dobra.
Sądzę, żeby coś...
To dzięki naprawdę. A kiedy zapisywałem? Dobra, olać to. Być może byśmy dostali jakąś nagrodę, gdybyśmy rozwiązali to inaczej.
Adanos cieszył się ze wszystkiego, co wówczas powstało, a swą miłością darzył jednakowo wszystkie rzeczy.
Albo nie będziemy robić questa z zielem. I w tym miejscu kupimy sobie mikstury i wyruszymy w kierunku ee, Górniczej Doliny.
Teraz każdy już o tym wie.
Dobra. O, jeszcze się wyszkolimy.
Kto opowiada takie rzeczy?
A co ty masz, ziomuś, za towary?
Chwila! Pokaż mi.
Bardzo typowe.
Lichy towar. Czy tam jedzenie.
Tak, to bardzo typowe.
Ogólnie jedzenia się w tej grze nie opłaca kupować, nie wiem, chyba nie daje żadnego efektu, bo ile ja tych mięs spożyłem, tych gulaszów. Wiem tylko, że jeżeli zjemy dużo jabłek, to pisze, że czujesz się świeży, masz tam świeżość i tak dalej.
Nie dostałeś jednego z naszych pancerzy?
A ja w tym pancerzu pokory i nic zapylam.
No to sobie taki załatw.
Nie no, jestem pro.
Hej, ty!
Dobra, zacznijmy trening.
Zacznijmy trening.
I broń jednoręczna. A, i od razu dwuręczną mi szkoli.
Wróć, kiedy...
Dobra. Eee, powinniśmy teraz pięćdziesiąt punktów. czterdzieści pięć? A z jakiej przyczyny? A no tak, bo miałem... Dobra. Już wszystko wiadomo. Eee, ale coś czuję, że jak wrócę już e, z Górniczej Doliny, to będę mógł sobie wyszkolić na poziom mistrza. Ehm, dobra. Kupimy jeszcze mikstury, jakiś duży zapas mikstur e, i wyruszymy tam w kierunku na płaskowyż, w kierunku Górniczej Doliny. Tam jeszcze powybijamy sobie trochę potworów i dopiero wtedy wejdziemy do
Musi pracować. Nie potrafi niczego zatrzymać dla siebie.
Przecież okropny.
piekła.
Doprawdy? To interesujące.
Pokaż mi swoje towary.
Gdybym sama tego nie widziała, słyszałam co innego.
Przyszło nam żyć w niedobrych czasach.
Ktoś musi pracować. Niczego jej już nie powiem.
Co by kupić?
Teraz każdy już o tym wie.
Co mi się tam przyda?
Zawsze to powtarzałam.
Tajemnica, o której wszyscy wiedzą.
Hmm, co mi się tam przyda?
Zawsze to powtarzałam.
Lepiej by było, gdyby się przymknął. Naprawdę sama widziała.
Mikstur za, za dużo nie masz, kolego.
Gdybym sama tego nie widziała i pracuję niemal przez cały dzień.
Czyli, ale można kupić mikstury już tam na miejscu w Górniczej Dolinie.
Ktoś musi pracować.
Mądra decyzja.
Obkupimy się tam. Można by chyba kupić te mikstury. Już nie wiem sam. Dobra. Ułatwimy sobie drogę. Przechodząc tędy. Co to jest? Biały rum. Skąd ja mam biały rum? Bezzy musi dbać o formę. Nie może pić białego rumu, ani żadnego innego. Czarnego, zielonego i kolorowego też nie. O Jezu, uderzył mnie gnój. Ech, słaby, słaby zrobiłem unik. No zauważyliście też, że bezimienny ma plecak bez dna, którego wcale nie widać. Albo raczej ma kieszenie bez dna, bo tego plecaka raczej nie ma. Już w tych e, nowszych er pe gach, jak Wiedźmin dwa Zabójcy Królów, Gothic cztery Arkania, w Skyrimie to też jest zastosowane. To jest taki jakby licznik maksymalnej ładowności naszego bohatera. Tutaj są jakieś ścierwojady, dlaczego by ich tak sobie grzecznie nie zabić? Why? Why not? Dobra. Na płaskowyż skierujemy się tutaj, jakby ktoś nie miał tego teleportu. Tam jest farma, znaczy tam jest ta karczma, karczma pod martwą harpią. Tam do kolonii więziennej, bo to jest tak naprawdę kolonia więzienna, ale mówi się Górnicza Dolina. Bum, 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 bum. Fajnie tak na przykład obrócić się, zabić jednego potwora, jeszcze w tym kombie takim W W W. Tam tak lewy przycisk myszy i W W W i wtedy jeszcze odwrócić się innego potwora, jednym kombem zabić dwa potwory.
Nic tu nie ma.
To jest super rzecz, naprawdę. Myślę, że tych potworów tutaj nie będę wybijał, bo to jest to prawie że bez sensu. Po co mam to robić? Doświadczenie wejdzie, fakt. Albo pozabijam trochę, dlaczego by nie.
Ja się nie boję. Ścierwojada. Rozpierdulę. Nie zrymowało się, ale mnie to nie interesuje. Tam jeszcze dalej po lewo jest dużo topielców. Ale nie chcę mi się ich na razie bić. Potem w późniejszym etapie gry pójdę i je wymorduję. Dobra. Idziemy dalej.
Jesteś pewien, że chcesz tam iść? Obawiam się, że daleko nie zajdziesz. Po drugiej stronie stacjonują orkowie.
Jeśli istnieje droga prowadząca do górniczej doliny, odnajdę ją.
W porządku, więc idź. Niech Innos cię prowadzi.
No dobra. I teraz będzie nas czekało pewnego rodzaju rozdroże. Wilczki, uwalimy je. Śpi, śpi.
Nie ma czego plądrować.
No. I teraz można wejść tutaj. Ale nas ta droga nie interesuje, bo to jest droga dla słabiaków. Nas interesuje droga, którą i tak nie damy rady pójść, bo bardzo szybko wyśpimy. My pójdziemy tą drogą. Tak naprawdę tą drogą ciężko jest przejść nawet na szóstym rozdziale, to jest tak masakra. No nie jest to prawie tak po prostu sobie przebiec na szóstym rozdziale, to i tak jest masakra. Ja tego najprawdopodobniej po prostu nie dam rady zrobić. Yy, ale kto mi zabroni? Spróbować chociaż? Myślę, że nikt. Oj, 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 ile mam H P? Kosmos. Dobra, przynajmniej będzie udało. Dobra, dobiegłem w to miejsce. Nie będę próbował drugi raz, nie pytajcie się mnie dlaczego, bo to chyba widać, że to jest prawie że niemożliwe. A więc mój drogi kolego, użytkowniku YouTube'a Delmihas, mówiłeś mi na Ventrilo, że spróbujesz tak zrobić, ale ja myślę, że ci się nie uda. Spójrz na statystyki i też spójrzcie. No dobra, może tamte orki zlamiłem trochę, bo mnie zablokowały, ale tam jest dalej dużo więcej orków i raczej wątpię, żeby ci się udało zrobić przebiec po prostu. Zresztą jeżeli cała armia paladynów nie może tego zrobić, to czemu ja bym mógł to zrobić?
Na chwilę obecną jeszcze jesteśmy, y, jesteśmy jeszcze w Khorinis. Jeszcze jesteśmy na wyspie, no cały, cały czas będziemy na wyspie Khorinis, ale będziemy jeszcze nie w Górniczej Dolinie, nawet to nie jest, nie, nie da się tego określić, ale po prostu będziemy jeszcze po tej cywilizowanej stronie wyspy Khorinis. Ajaj. No dobra. Teraz będzie kolejny filmik, wstawka wideo, której niestety nie nagramy. Przynajmniej ja ich nie nagram. Ech, bo Fraps jest bardzo genialnym programem. Dosłownie. No, że nie, że mam coś do Frapsa, bo to jest naprawdę dobry program. Nagrywa wysokiej jakości wideo i audio, ale nie nagrywa tych wstawek wideo. Nie wiem, czy to w innych grach też, ale w Gothicu na pewno nie. Ale położyłem trupem cztery wilki. To, to jest bardzo irytujące, naprawdę. To, to jest po prostu kosmos, jak to denerwuje. Sześć, sześć wilczych skór już mam. Dobra, wchodzimy dalej. S- to, dobra, teraz będzie... Nie, jeszcze tego filmiku nie będzie. No i proszę bardzo, to jesteśmy w Górniczej Dolinie. E, ogólnie, pewnie teraz prawie nic nie widzicie, dlatego ja to zmienię. Podniesiemy sobie jasność, żeby było cokolwiek widać. No to będzie trochę dziadowsko nagrane, ale żebyście widzieli w ogóle, co się dzieje na ekranie, bo YouTube nie zapewnia takiej jakości, jaką ja widzę. W ogóle po konwertacji yy, film ma gorszą jakość niż ogólnie jest nagrany. Dlatego objaś-, trochę pojaśniłem, żebyście widzieli, co się dzieje. Jak będziemy w zamku, trochę obniżymy ten poziom jasności. Jest filmik, którego wy nie widzicie, dlatego go pominę. Tam był filmik, jak już go dużo razy oglądałem, jak smok zaatakował. Jak smok zaatakował po prostu e, zamek tutaj w Górniczej Dolinie, obóz paladynów. Tam dużo bardzo paladynów zginęło. Yy, sporo też osób uciekło z tego zamku. No. Taki halny wiatr wieje, taki porywisty, słychać tak jakby, nie wiem czy słyszycie. No dobra.
I teraz ogólnie mm, będzie trzeba się przedostać przez dużo większą ilość orków. Czemu tak stoisz?
Czemu tu tak stoisz?
Przychodzę z zamku. Przysłali mnie, żebym poszukał zaginionych i sprawdził teren.
Zaginionych?
Niektórzy uciekli, kiedy zaatakowały smoki. Większości się nie udało. No i nic dziwnego. Jeśli jednak komuś udało się przeżyć, mam go sprowadzić z powrotem.
Przerypane. E, dobra.
Możesz mi pomóc dostać się do zamku?
Pewnie, ale musisz coś dla mnie zrobić. Jeżeli uda ci się dotrzeć do zamku, porozmawiaj z paladynem Orikiem. Powiedz mu, że jego brat poległ na przełęczy.
Jak mogę dostać się do zamku?
Po pierwsze zapomnij o drodze na wprost. Jeśli jednak obejdziesz zamek dookoła, może będziesz mieć jakieś szanse na powrót. Trzymaj się z dala od ścieżek i skorzystaj z rzeki. Najlepiej będzie, jak popłyniesz kawałek w dół strumienia. Stamtąd powinno być łatwiej. Orkowie ustawili za zamkiem taran. W ten sposób możesz się dostać do środka. Podkradnij się do orków tak blisko jak zdołasz, a potem biegnij ile sił w nogach. Jeżeli jesteś dostatecznie szybki, to może ci się udać.
No dobra. E, czyli co? Zrobimy, jak powiedział tutaj poszukiwacz zaginionych albo uciekinierów i popłyniemy troszeczkę w dół rzeki. No ale wpierw walimy te topielce. Dobra. Jeżeli mam na przykład yy, mikstury szybkości, to możemy tą miksturkę po prostu wypić i pobiec tam na pałę do tarana. I tak sobie damy radę. Z miksturą szybkości nie jest żaden problem, ale bez tej mikstury yy, naprawdę <laughs> niemałym problemem jest tutaj dojście tam do tego zamku. Ktoś to sobie wyćwiczy, to już da sobie radę. Ale jak ktoś tak niezbyt sobie poćwiczy, albo mało w ogóle grał w Gothica, może mieć większy problem. Tutaj to w miarę szczegółowy sposób postaram się objaśnić. Dobra. Nie wiem, ile ten odcinek ma minut. Chwila. osiemnaście i pięć, dobra, jakieś tam dwadzieścia trzy minutki. Nie jest tragedia.
Do trzydziestu minut, tak, albo dojdę do zamku i tam się skończy odcinek. Dobra, uciekamy. Generalnie planuję trochę skrócić wymiar tych odcinków. Będą trwały troszeczkę krócej. A zamiast tych standardowych trzydziestu minut, nawet jeden film miał czterdzieści, e, będą one trwały dwadzieścia pięć minut. Dobra. Pierwsi orkowie nas już zauważyli. Nic na to nie poradzimy. Najlepszym sposobem na uciekanie przed orkami jest biegnięcie takim zygzakiem. Jest, bo one, te orki wtedy wpadają w ogóle, wchodzą w błąd i po prostu biegną za zygzakiem i walą y, atakami obok nas. Nie jest, żeby nie było też gadania tutaj, że o, ale jestem idiotą, używam bugów. Albo to nie jest żaden bug, ja po prostu biegnę zygzakiem. Dobra, teraz jump. Trzeba dzielnie wyczampować to. Dobra, niektóre orki skoczyły, niektóre zostały. Dobra, wszystkie skoczyły, <laughs> trzeba to powiedzieć szczerze. O Jezu! Szaman nawala w fireballi. Już chyba trochę się uratowaliśmy, zapiszę grę. Dobra. E, I w tym miejscu myślę, że zakończę ten odcinek. E, no to żegnam się z wami, cześć, do następnego odcinka.